Policjanci otrzymali zgłoszenie, że na terenie gminy Rudna doszło do włamania i kradzieży pieca typu węgierskiego o wartości 1000 zł.
Ich praca pozwoliła na to, aby dotrzeć do sprawcy tego czynu, a ponadto funkcjonariusze odzyskali skradziony piec. Policjanci zabezpieczyli w mieszkaniu tego mężczyzny również panele słoneczne wraz z modulatorami, bowiem kilka dni wcześniej zauważyli kradzież tych paneli z jednego ze znaków na terenie gminy Rudna.
Skradzione przez mężczyznę panele oświetlały przejście dla pieszych. Ich brak stwarzał niebezpieczeństwo dla mieszkańców gminy Rudna.
Dodatkowo udowodnili mu posiadanie środków odurzających w postaci metamfetaminy, a także kierowanie pojazdem pod ich wpływem.
45-latek usłyszał już zarzuty. Będzie odpowiadał m.in. za kradzież i posiadanie narkotyków. O jego losie zdecyduje sąd. Niewykluczone, że w więzieniu spędzi nawet 10 lat.